Powiedz mi, czy wszyscy wieśniacy nie żyją?
Mm. Rozumiem, że <laughs> żebyś się tym faktem nie przejęła. Nie, nie wszyscy.
A więc niektórym udało się uciec. Wielka szkoda.
No, fajny golem ogólnie. Widziałaś atak, nie obchodzicie ich los, jak przypuszczam.
Nadmierna poufałość prowadzi do utraty szacunku. Trzydzieści lat przymusowej obserwacji tych wieśniaków zbliżyło mnie do nich tak mocno, jak to tylko możliwe. Nie, żebym życzyła im takiego losu. O nie, ale byłaby to miła odmiana.
<laughs> Dobra. Masz jakieś imię?
Być może, ale po tych wszystkich latach, gdy nazywano mnie golemem, mogło wypaść mi z głowy. Golemie, przynieś mi to krzesło. Bądź tak dobry, golemie, i zgnieć tego głupawego bandytę. No i nie zapominajmy o golemie, podnieś mnie. Chodzenie mnie już zmęczyło. Ta ma różdżkę kontrolną, prawda? Zbudziłam się, więc musi mieć.
Bez wątpienia ma, trzymają w ręku. Niech ci już nie z góry do góry, co jest nie tak?
Niby widzę różdżkę kontrolną, ale... No dalej, niech wyda mi jakieś polecenie.
W porządku, przejdź tam. <laughs> Co takiego, dlaczego? Nie podoba mi się kierunek, w jakim wszystko zmierza. W porządku, zaatakuj Alistera. <laughs> Co to takiego? Takiego dlaczego?
Niech nie marudzi. Będzie zabawnie.
W takim razie bądź cicho, <laughs> nie podoba mi się kierunek, w jakim to wszystko zmierza.
A więc niech mi rozkaże, żebym przestała. Albo niech sobie idzie. Albo niech mi po prostu wyda jakiś rozkaz. Proszę.
W porządku, przejdź tam.
I nic. Nic nie czuję. Nie czuję przymusu, by wykonać tej polecenie.
<laughs> Aż mnie kusiło, żeby brać z tym Alisterem.
To chyba znaczy, że różdżka jest popsuta.
Mm. Nie powinna się z tego powodu cieszyć. No i co teraz? Wpadniesz w szał zabijania? Tuż tak po prostu sobie nie pójdziesz. Cóż, no dobra, jedynkę.
Hmm. Nie można mi rozkazywać, a to by znaczyło, że mam wolną wolę. Zgadza się? Co teraz pocznę?
Nie mam żadnych wspomnień poza tymi z okresu, gdy obserwowałam wioskę. Nie mam celu. Czuję się zagubiona. A co ta na to? Musiała mnie przywrócić do życia w jakimś konkretnym celu, prawda? Co zamierza ze mną zrobić?
Na myśl przychodzi mi wiele zestawień do prywatnego golema. Nic nie zamierzam z tą zrobić.
O, jakież to niespodziewane, a jednocześnie pokrzepiające. Domyślam się, że mam dwa wyjścia, zgadza się? Mogę pójść z tą albo pójść gdzie indziej. Ja nie wiem nawet, co znajduje się poza granicami tej wioski.
Możesz pójść ze mną. Przydałbym się. Może zamiast Stena ją wymienimy. Kurczę, się tak zastanawiam. Ale będziesz do mnie zwracać w, w trzeciej osobie? A co chcesz zrobić? E, zabiłeś swojego dawnego pana. Skąd e, mam wiedzieć, czy udam się... No, bo czwórka.
Naprawdę? Pamiętam, że miałam pana. Maga z krzaczastymi brwiami, który szturchał mnie, popychał i wykrzykiwał polecenia. Mam nadzieję, że tak. Być może ostatnim rozkazem, jaki mi wydał, było: Golemie, przestań miażdżyć moją czaszkę!
Hm. Poczekajcie chwilkę, zaraz wrócę. Dobra, już jestem, więc tak. No, widzę, że mówiąc o nim, wyrażasz się w normalny sposób. To okrutne z twojej strony, słabo tylko rekomendacja. Lubię poczuć od czasu do czasu odrobinkę żądzy krwi. Hmm.
Tak. Taka już jestem dziwna.
No dobra, możesz ze mną, możesz pójść ze mną.
Czy na pewno chcesz brać z nami to coś? Może być niebezpieczne. I jest ogromne.
Perswazja. Potraktuj to jako przenośny taran. <laughs> Uwielbiam te dialogi, są rewelacyjne.
Celna uwaga. W każdym razie lepsze to niż ja.
W takim razie pójdę razem z tą.
Lepsze to niż ten.
Na razie. Przy okazji mam na imię Shay.
Mhm. Dobra. Jeśli jest, no to jedynka i
To powinno być interesujące.
między młotem a kowadłem. Świetnie, mamy Shale. To tak, może Stena wymieni.
Waszydan. Tak.
Uuu.
Gołębie gówno.
Golemie gówno.
Tak.
<laughs> Dobra, we, weźmiemy go, zobaczymy, co to jest.
Świetnie, Alistair nie zgadza się. No, tak, Alistair tego nie chce. Żywotność trzysta trzydzieści siedem, niezłe. Więcej od Alistaira ma. Sprawdźmy jej statystyki w ogóle, co to jest. To jest wojownik. W trzynastym poziomie siła trzydzieści, kondycja trzydzieści osiem, wow. Lista talentów. Shell. Aha, ma druzgo, druzgoczący cios. Shell uaktywnia tryb, który pozwala pogrążoną osobę obronę. Mhm. Coś w rodzaju tego golema, co był w Krainie Snów. Grzmotnięcie to jest spoko, to więc to jest wstrząs, tak samo, morderczy cios. Automatycznie trafienie krytyczne, zaś Shell traci resztę wytrzymałości, którą zadaje. Po nauczeniu się tego talentu Shell otrzymuje większą premię zadawanych obrażeń. Kamienne serce. Shell uaktywnia tryb, który pozwala na używanie talentów defensywnych oraz otrzymywanie premii do pancerza i odporności na żywioły. U, to się przyda. Sprawiając jednocześnie, że pobliscy wrogowie będą bardziej skłonni do atakowania Shell. Huk, ryk kamienia oraz regeneracja eksplo... regenerująca eksplozję, zwłaszcza te efekty. Ryk kamienia zapewnia ponadto premię do regeneracji żywotności, zaś regenerująca eksplozja zapewnia premię do regeneracji żywotności oraz regeneracji. Wow. To jest ogólnie tryb defensywny, tak? Mistrzostwo kamienia. Shell uaktywnia tryb, który pozwala na używanie talentów związanych z atakiem dystanso, dystansowymi, otrzymując dużą premię do zadawanych przeciwko... Mhm. Miotanie głazów, uścisk ziemi. Shell uderza w ziemię, unieruchamiając przeciwnika, chyba że uda im się to zadać. Test na odporność fizyczną. Fajne to jest. Nawałnica głazów. Kamienna aura. Shell uaktywnia tryb wsparcia, który zapewnia pobliskim członkom drużyny premię do ataku, obrony oraz regeneracji żywotności. Zajebiste. Wraz z postaciami, wraz z pozostałymi talentami z tej kategorii Shell otrzymuje premię do pancerza oraz odporności na wrogie zaklęcia. Zaś członkom drużyny zyskują premię do większej wszystkich większości statystyk. Jedna aura, pa, jednak aura paraliżuje Shell, a, jednak po, a także pogarsza jej obronę oraz wyssa wytrzymałość. Wraz z użyciem ponownego natarcia pobliscy wrogowie otrzymują ujemne modyfikacje do ataku, modyfikatory do ataku, obrony oraz szybkości ruchu. Świetne, bardzo mi się podoba, bierzemy ją. Znaczy zostawiamy ją sobie. W jakim jesteś trybie? Hook. Druzgoczący cios. Moment, ja muszę sobie tutaj uporządkować, więc tak, aury to może tutaj. Poszereguję sobie.
Tylko mi nie rozkazuj.
Tak jest. Utrzymuj sobie ten tryb. Najlepiej. I może jeszcze nawet dokładne ciosy. Ci damy. Dobra, to może jakiś ekwipunek nosić? Coś tu pewnie możesz nosić. Mały, mały krysz, czysty kryształ ognia. Kryształ lodu, kryształ błyskawic, plus cztery do, do kondycji, do zręczności, do ataku, przebicia pancerza, kryształ w walce do, do, do obrażeń do wszystkich broni, plus piętnaście do obrażeń do ognia. Uuu, fajne. Hmm, ale ten weźmiemy. No. Całkiem niezłe. Duży kryształ duch, do odporności duchowej. Naprawdę niezłe. Aha. To czy to jest pancerz, tak? Uuu, dobra, mamy też pancerze, fajnie. Plus dwa do pancerza, plus trzydzieści do odporności na siłę natury, plus dziesięć do odporności fizycznej, plus dwa do zręczności, dziesięć do odporności elektry-, do odporności elektrycznej, plus pięć na szans na ucięcie ataku, szel, ucięcie pocisku, plus do siły, do obrony, plus do odporności na ogień i do regeneracji wytrzymałości podczas walki. Dobra rzecz. Weźmiemy duży kryształ ognia i damy. Uuu. Zajebiste. Dobra, bierzemy ją, naprawdę podoba mi się ta postać. Do tego ma na sobie ten pośpiech? Nie jeszcze. Jeszcze damy jej pośpiech i będzie uuu, kozak!
Wspaniale.
Dobra, to mamy już, to już mamy rozwiązanie, co zrobić z postaciami. W takim razie, a ty ile masz już tych punktów swoich? Masz dwadzieścia sześć. I za ile będzie level? Za niedługo. Świetnie, zapiszemy grę. I co? Ja was w tym momencie pożegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Dragon Age. Hejka!